Cześć, czołem, witajcie kochani, z tej strony ja maDeus i witam was w Survarium znowu. To jest moje drugie podejście do nagrania. A co chciałbym w tym nagraniu wam pokazać? Chciałbym wam pokazać, co wprowadzili nowego w ostatniej aktualizacji do Survarium 0.44. Dziś aktualnie jest 0.44b, znaczy w dniu, w którym to nagrywam. Troszeczkę pograłem, troszeczkę też zobaczyłem. Dodali taką śmieszną funkcję, że można płacić golda. Na dole pojawia się, jest taka igiełka i przelatują obrazki z różnymi rzeczami, które są tutaj możliwe. Zrobili coś tak jak na zasadzie skrzynek w CS-ie, tylko tutaj jest dużo taniej, bo to jest za 100 golda można kupić. A 100 golda to jest raptem tam niecałe 1 euro, więc w porównaniu do kupna kluczyka to jest zupełnie co innego. Oprócz tego można także skorzystać z map skrytek, a mapy skrytek dropią w trakcie meczu, to znaczy po meczu może dropnąć. Zmienili w ogóle też system dropu. To nie ma tak, że są pokazane skrytki i można przeszukiwać te skrytki. Z tego w ogóle zrezygnowali. Jest możliwość dostania dodatkowych nagród i dodatkowe nagrody, które zazwyczaj się dostaje, to są dodatkowa kasa i dodatkowe części. I to, no to nie wiem, no, pod względem części ok, ale pod względem tego, że nie mogę na przykład przeszukać skrytki, w której nagle się może okazać, że jest jakiś fajny karabin. Sporo karabinów, które posiadam. To są tak właściwie rzeczy, które mi dropnęły. Proszę, rewolwer, który teraz... A to zaraz przejdę do tego, dlaczego jest oznaczony na 7. tier. Tutaj proszę, raz, dwa, trzy. No trzy z karabiny jakieś takie i to szósty, piąty tier. Więc to wcale nie jest taki mały. Co tutaj? Tutaj jeden, tu drugi, tu trzeci. Tu niestety nic nie mam z tego. Tu mam jedną taką i jedną taką strzelbę, z tego częściej, dużo częściej strzelałem. I tutaj tak właściwie to chyba najbardziej to, bo tej snajperki ostatnio używam. Dobra, to jest jedna zmiana. Druga zmiana to jest, pododawali parę nowych broni, to znaczy dwie dokładniej, czy tam trzy dali i dodali pistolety. Nie bronie, tylko po prostu pistolety pododawali. I dostało się także do mojej frakcji.
Jest to to. Jest CZK-75 i jedynie czym się wyróżnia od innych broni to obrażenia, które są znacznie większe w porównaniu do reszty. Jest to dostępne na 7. tierze. Ja to sobie kupiłem też, żeby sobie z tego postrzelać. Ale nie wiem, czy będę łaził z samą tą pukawką. Przerzucili także z frakcji Czarny Rynek właśnie rewolwer, który normalnie był na 3. tierze. Przerzucili go na 7. i zmienili też troszeczkę jego statystyki. Zwiększyli obrażenia i ewentualną penetrację pancerza. Cieszę się, że tak właściwie udało mi się to zgarnąć dość wcześnie, grając w Survarium, bo teraz nie muszę się z tym męczyć, a jeszcze przez tą zmianę tego możliwości dropa i tak dalej, raczej ciężej będzie się dobrać do tego. Jeszcze dodali do frakcji, tak, do Armii Odrodzenia, dodali pistolet Jargina. On w sumie ma troszeczkę większe obrażenia niż mój, ale szczerze powiedziawszy jest bardzo podobny. I znowu moja frakcja jak coś dostanie, to nie dostanie czegoś tak super zarąbistego, więc naprawdę jestem smutny, że nie dają nic. Nie chcą mnie. Jest jeszcze jedna pukawka. Pistolet z 4. tieru został przeniesiony też na 7. i to jest to APS. To jest takie cholerstwo, którego tak nienawidzę. To znaczy nienawidzę go ze względu na to, że zawsze jak byli inni gracze, przeciwnicy, którzy z tego strzelali, to tak strzela z bardzo dużą prędkością, jak na zwykły pistolet. Więc nie wiem, ja po prostu nie lubię tej broni, bo źle mi się kojarzy. Samemu bardzo chciałem, żeby mi to dropnęło. Chyba kilka razy miałem możliwość, że ze skrytki mogłem to dostać. Niestety los chciał inaczej. Dobra. Przejdźmy może też do jakichś innych głównych rzeczy. Oprócz tego dodali możliwość szkolenia z botami. Nie ma jeszcze możliwości ustalania sobie u nich trybów. Ja sobie grałem w to, sprawdzałem te boty. Nie są najsłabsze, ale też i najlepsze nie są. Fakt, jest możliwość, że możecie nawet zginąć od nich, bo to jeszcze tak śmiesznie robi, że te boty daje wam dokładnie na tym tierze, na którym wy jesteście i daje z mniej więcej tym usprawnieniem, z tym całym ekwipunkiem, który wy sami posiadacie, możecie posiadać lub mogą posiadać też gracze będący w innych frakcjach. I jest to ekwipunek, który jest tak właściwie robiony według jednych z popularniejszych schematów w ogóle w samej grze.
Więc jeżeli ktoś jest w ogóle świeżakiem w tą grę, zaczął w nią grać, więc może się najpierw wdrożyć z samym feelingiem strzelania, grając sobie z botami 1, 2, góra 3, ale nie więcej. Bo nie dostaje się tam nic, nie dostaje się żadnych nagród, żadnych usprawnień i tak dalej. Więc no niestety to tak wygląda. Jeszcze śmieszne, że można sobie tutaj ustawić pogodę, tylko są na razie trzy możliwości. Jest dzień, deszcz, zachód słońca. Mogliby jeszcze dać noc. To by było fajne. Dobrze, ale my się zajmiemy może ewentualnym normalną grą. I teraz trzeba dwukrotnie zaznaczyć potwierdzenie, że chce się grać. Najpierw wciska się graj, a potem znajdź mecz. Z czego ja już kilka razy się pomyliłem i wcisnąłem graj i czekam, czekam, czekam i tak kurna, co mi się ta gra nie znajduje. Okazuje się, że zapomniałem wcisnąć znaleźć mecz. No i teraz trzeba poczekać. Przy okazji udało mi się także wbić w końcu... O! Szybciutko! Badania, szkoła. No, tak szybko to się nie spodziewałem, że mi znajdzie. Już myślałem, że będę musiał robić cięcie. Dobra, spoko. Mnie się podoba. Ogólnie rzecz biorąc, tak jak mówiłem, udało mi się wbić 8. tier. Pozakupywałem sobie tam karabin nowy i całe uzbrojenie, cały ekwipunek. Nie kupiłem tylko jedynie snajperki, która była dużo droższa, ale kupię ją najpewniej za jakiś czas. Także oprócz tego też sobie usprawniłem karabin. Tam zrobiłem sobie, odblokowałem sobie dwa sloty na jakieś dodatkowe upgrade'y i odblokowałem sobie też dwa sloty na dodatkowe upgrade'y w pancerzu na korpus. Dobra. Okej. Są badania. Aha, dobra. Okej, DPI myszki zmienione. Teraz można sobie pograć. Widziałem. Leż. O, pierwsza krew. Śmiesznie. O kurna, no.
Ej. Czasami niedobrze, jak strzela się takimi seriami, ale full auto też jakoś przyzwyczajenie z CS-a. Dobra. Trzeba się kurna spiąć. Bo nie wiem dokładnie, jak dobrą mam drużynę. O, widziałem tam się. Kurna. Szlak. No super. Dobra, na punkt B trzeba iść. Skąd? O, kurwa. Znaczy, przepraszam. Kladu. Kurde. Jednego żałuję. Znaczy, najbardziej w tym, że usunęli tą możliwość przeszukiwania skrytek, to żałuję tego, że nie da się już, znaczy nie mam możliwości, żeby... Dobra, leży. Nie mam możliwości, żeby mi podczas koniec meczu wypadła możliwość dropnięcia tego karabinu, co tam jest na 8. tierze w czarnym rynku. A chętnie sobie po nim połaziłbym. Dobra. No, widzę, że tam prawie każdy punkt mamy pod kontrolą. Dobra. What? Skąd? Właśnie ten karabin mogę sobie kupić. Ładnie, ten karabin sobie mogę kupić. Się pewnie będę przy... O, punkt B, chłopaki, punkt B! Zbieramy anomalię. Właśnie, chyba w moim pancerzu nie ma w ogóle miejsca na anomalię. Znaczy, nie ma zbiornika na anomalię. Przez co...
Kurde. Nie przejdę. Bo mi ta bomba wybuchnie. Claymore. Sami zabezpieczeni. I patrzcie, podchodzę was. O, o. Co? Aż ty gnoju. O, dobra. Teraz będziemy w nieciekawej sytuacji. Kurna, zaciekła walka. Znaczy wyrównana. Fuck. Ja tam bracia nie przejmują. Dobra. Leży. Niestety nie udało mi się ocalić mojego. Leży. Dostał. A, asysta, dobra. No, se. Super. Sry. Syry na twoje syry. Przynajmniej jakoś się przyczyniam do zdobycia instalacji. A, znacznie. Dobra. Kolega zdjęty stamtąd. Wow! Nie wiem tylko skąd.
A, dostał. O właśnie. Ma tą broń, którą bardzo chciałem mieć. W ogóle jakoś tak dziwnie. Ale wydaje mi się, że chyba moja frakcja najbardziej jest poszkodowaną ze wszystkich. To znaczy pod względem braku uzbrojenia. Jak dodawali w nowszych update'ach, znaczy w ostatnich update'ach jakiekolwiek pukawki nowe, to zawsze dostawały je inne frakcje. O kurna. Tak. Akacz tylko z dłuższą lufą. Nawet po samym dźwięku wystrzału można sugerować siłę, jaką ta broń posiada. Dobra, sprawdźmy, gdzie on tam... O. Aha, trochę za późno nawet. Dobra, spiszemy sobie to. Tak, te anomalie minus procent. Leży. Kurna. Tak trochę słabo. O kurna. Przejmowaliśmy C. Dobra. Okej, dobra. Kurna, przegrywamy to. Fuck. Mhm. Niedobrze. Kurna. Wolałem nie strzelać przez swojego, bo już miałem taką sytuację, że zobaczyłem wroga i zacząłem strzelać. Wróg uciekł za róg, a mój wyszedł dosłownie przed celownik. Przestałem do niego strzelać. O fuck. Przestałem do niego strzelać, a on mnie zabił. Po czym zaczął wypisywać wiadomości. Co ty robisz? Popierdzieliło cię? No to ja mu odpisuję, że widziałem wroga i zacząłem do niego strzelać. Normalna reakcja.
O, super. Asysta. Dobra. Bokiem. No nie. <laughs> Jest! Kurna, <laughs> próbuję trafić w niego. To było takie beznadziejne. Dobra. Może przejmiemy C? O, szlak. Hawajek. O, to chyba jakiś Polak. Kurna, dalej. To 10% więcej, a 3 minuty. Gdybyśmy utrzymali 2 punkty przez dłuższy czas, przez te 2 minuty, to byśmy wyszli na prowadzenie. Już kurna, ile was jeszcze? No, gdzie jesteś? Coś mi się wydaje, że on se poszedł. O kurwa. A widziałem cię. Kurna. No to chyba nie do tego strzelałem. Szlak. Coś mi się widzi, że raczej przegramy to. Kurde. Ja tak bardzo chciałem wygrać. Dobra. Jak zabiję jeszcze jednego, to dostanę medal za 10 zabójstw. O, asysta. I proszę. No serio! Pierdzielonym pistolecikiem. Nie uważam tego za karabin. To jest taki pierdzielony PM. Trrr, nie żyjesz. Trrr, nie żyjesz. Trrr, nie żyjesz. No. Dorwali go. Kurna, trzeba było rzucić granat i mieć go w dupie. Ja niczym.
Aha. Ruskie znaczki. Nie no dobra, nie będę nic mówić. Jest tutaj system zgłaszania skarg i... O kur... Nie! A weź umrzyj, a weź umrzyj, a weź umrzyj, a weź umrzyj. O Boże. No matko. Stop writing to... Okej, dobra. Zaraz koniec. Nie wiem, czy on tam gdzieś jest. A! Jeszcze zaczął strzelać na mnie. Fajnie. No i właśnie o tym mówię. Dodatkowa nagroda. Dostałem 1000 srebra i 5 części. I czasami się pojawia tutaj jeszcze trzecie okienko i w tym trzecim okienku może być właśnie ta mapa Skrytking. Ale też widzę, że to jest jakaś rzadkość, bo ja do tej pory znalazłem tylko jedną, a zagrałem chyba z 10 gier po update'cie. Może i więcej. A, jednego zabrakło do odblokowania celownika. Ciężko jest strasznie wbić ten czwarty poziom rangi. O, ale coś... A, dobra, wiem, które zadanie. 10-14 to nie był zły wynik aż tak. Ale po prostu zgranie drużynowe. No, dwóch u nas pierwszych, okej, świetnie grało. Nawet ten koleś pode mną też dobrze grał. Mieliśmy kolesia, który miał 1.15. Powiem, że no nie fart. Nie fart, bo czasami też mam tak, że gram i nie jestem w stanie w ogóle nikogo zabić. Wszyscy mnie zabijają tak, dostaję takich 8 killi pod rząd. Czy też 8 deadów. Ciężko będzie zrobić. A i zostałem za ten. No tak. Dobra.
Okej, kochani. Jeżeli podobał się odcinek, bo to tak właściwie będzie koniec, to nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka do góry, który mówi mi, okej, było w porządku, nie przyczepię się do tego w większym stopniu. A jeżeli coś było nie tak, napiszcie w komentarzu, co jest nie tak. Ewentualnie także subskrybujcie, żeby śledzić na bieżąco wszystko, co u mnie na kanale będzie wychodziło. I nie wiem. Co do ewentualnych odcinków z Survarium, ja sobie grywam w Survarium cały czas, raz na jakiś czas i tak dalej. Zagram sobie 1, 2, może 3 spotkania, 3 mecze. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, nie widzę jakoś większego sensu robienia z tego większej ilości odcinków, chyba że uda mi się znaleźć kogoś ze znajomych, kto będzie chętny do tego, żeby wspólnie pograć, tylko że ja samemu mam tier 8, to znaczy nie ma problemu, żebym na przykład ze znajomym na niższym tierze, bo mogę sobie zawsze ewentualnie przewinąć do, dobra, może nie pierwszego tieru, ale na to do drugiego i sobie pozakupywać jeszcze raz ewentualny ten ekwipunek. To są naprawdę, to są tak małe pieniądze. Na każdym meczu zdobywam trzykrotnie więcej, więc wydanie na ten ekwipunek to wcale nie jest jakiś wielki deal. I mogę zawsze zagrać z tą osobą na niższych rangach, zobaczyć jak bardzo będę lamił lub jak bardzo wręcz na odwrót. Dobra, kończąc, dzięki, nara, do usłyszenia następnym razem, trzymajcie się, heja.